Mądry jest jakby ponad wiekiem. Młodzieniec jest jakby, ma trochę powagi starca w sobie, natomiast stary człowiek tutaj może mieć słabe już ciało, ale ma napięty jak łuk duch i potrafi kontrolować nadal całe swoje gospodarstwo domowe i tak dalej, i tak dalej. Dobra. I że starość potrafi mieć więcej odwagi. Przykładem tego jest słynna odpowiedź Solona, który zapytany przez Pizystrata, czym właściwie znalazł takie pewne oparcie, że daje mu tak śmiały, że taki śmiały stawia mu opór, odrzekł, że w starości. Dobra. Dalej jest praca o przyjaźni, inny jeszcze tekst Cycerona. Jest mowa o tym, że przyjaźń składa się z kilku elementów, że skłonność do oddawania usług tej drugiej osobie, przyjacielowi, jest większa niż pragnienie uzyskania za to wzajemności. Tylko cnotliwi ludzie mogą się przyjaźnić i mogą mieć ten dar tej przyjaźni, uważa Cyceron. Troska jest oczywiście niezbędnym składnikiem przyjaźni. Jeżeli napominamy przyjaciela, bo on błądzi, to nie możemy czuć z tego napominania satysfakcji, raczej nas to boli, jest to związane z troską. Tak tutaj pisze dalej Cyceron. No i wniosek: bez cnoty nie ma przyjaźni. Jeśli chodzi o wróżbiarstwo, tutaj mówi o Asyrii, o Etrurii, mówi o tym, że filozofia udowodniła, że to nie jest tak, że wróżbiarstwo jako samo w sobie jest sprzeczne z rozumem. Czasami się potwierdza, nie należy jednak tego mylić z wiedzy dość płynącej z doświadczenia, na przykład politycznego. To nie jest oczywiście wtedy wróżba, chociaż on tutaj nie stawia jakiejś twardej granicy. Mówi o Romulusie, który sam był magiem podobno i potrafił wróżbiarsko działać, ale tutaj porównuje z czasami, mówi, że jego wróżby miał charakter pasterski, prosty i dlatego na pewno nie manipulował z wróżbami, natomiast innym politykom już się zdarzało manipulować wróżbami. Mówi tutaj o tym, że bardzo trudno jest znowu właśnie przedzielić wiedzę płynącą z doświadczenia życiowego od wróżbiarstwa i mówi tutaj o Talesie z Miletu, który dla przekonania swych uwłaczycieli, wykazania im, że także filozof, jeśli uzna za stosowne, może zdobyć majątek, miał w okolicy Miletu wykupić cały zbiór oliwek, zanim jeszcze zaczęły kwitnąć. No tak więc jakby Była wróżba finansowa, która zadziałała. Stoicy nie godzą się na to, żeby w każdej szczelinie wątroby lub śpiewie ptaków przejawiała się wola bogów. Nie byłoby to ani stosowne, ani godne bogów. Tutaj tak już pewny tego Cyceron nie jest, czy stoicy mają tutaj rację, mimo wyraźnie neostoickich tendencji w jego filozofii, dlatego że uważa, że na przykład są jakieś tutaj fragmenty takie, że rzeczywiście na zimę pęcznieje wątroba myszy czy coś takiego, także wątroba myszy zwiększa się w zimie, także można coś tam jednak odczytać. I te wszystkie, jest to zespół naczyń połączonych, że struny liry odzywają się przy uderzeniu w jedną z nich, ostrygi, wszystkie ślimaki powiększają się z księżycem i tak dalej, i tak dalej. Takie różne rzeczy można zaobserwować. Także są pewne podstawy naukowe w tym, że można wróżbiarstwo, to właśnie też jest fajnie pokazane, czym jest właściwie wróżbiarstwo. Co do mnie z tym zdania, że choć ludzie wróżący już to sztucznie, już to na podstawie domysłów popełniają wiele omyłek, a liści dar wróżenia istnieje. Ludzie mogą się mylić w tej sztuce tak samo jak w innych. Dobra, co tu jeszcze mamy dalej? Że dobra wróżba to rzadkość. Aha, i że próżno jest marnować niepotrzebnie siły wróżbiarskiej, wiedzę na sytuacje powszechne. Dlatego Gaius Gracchus napisał do Marka Pomponiusza po złapaniu w domu dwóch węży i jego ojciec zawezwał herauspików, czyli tych, którzy z wnętrzności coś tam wróżby ciągnęli i tak dalej. Dlatego, że jaszczurki, dlaczego nie po zjawieniu się jaszczurek czy myszy? Dlatego, że wąż jest rzadkością. Wiadomo, że wiedzy wróża nie wykorzystuje się w sytuacjach takich. To są kilka ciekawych uwag jest takich tutaj między innymi czy człowiek może się wymknąć poza obserwowany świat, czy też jest jego częścią, świat jest nieskończony. Tutaj mówi, że Epikur, którego stoicy zwią zwykle tępym i nieukiem, dowodzi, że wszechświat jest